Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam interaktywnego króliczka Alilo Big Bunny, który może być idealnym prezentem na zbliżające się święta. Króliczek przeznaczony jest dla dzieci od trzeciego roku życia, ale moim zdaniem dobrze sprawdzi się również dla mniejszych dzieci. Wersja Big Bunny ma dodatkowo świecącą główkę, ale oprócz tego świecą się również uszy na różne kolory. Alilo śpiewa piosenki, opowiada bajki, a to wszystko w dwóch językach, polskim i angielskim. Zresztą posłuchajcie sami.
A B Cs. A B C D E F G H I J K L M.
Możemy również włączyć funkcję kojących melodii.
Pewnego na stoliku herbata z kubka się wylała.
Ulubione piosenki możemy zapisywać za pomocą tego serduszka. Alilo ma również funkcję odtwarzania bajek za pomocą przycisku.
Bajka pod tytułem Motyl Emil. Na wielkiej łące
Alilo dodatkowo posiada funkcję nagrywania dźwięku za pomocą przycisku. Można nagrać dziecku bajkę, którą ono następnie odtworzy. Jakość dźwięku jest na najwyższym poziomie. Można Alilo Big Bunny podpiąć do komputera i posłuży nam jako głośnik.
Alilo w moim pokoiku cichutko stoi na stoliku.